Czy już wcześniej kiedyś byliście z Tomkiem Karolakiem parą? E, oczywiście chodzi mi na ekranie.
Graliśmy w filmie e, w, w, wspólnie i tam mieliśmy rzeczywiście e, t, taki wspólny wątek. E, więc tak, mamy taki, ale ogromnie, bo naprawdę bardzo się cieszę, bo Tomek wprowadza na raz, że pracuje szybko, co ja bardzo lubię, <laughs> i wprowadza na, e, na plan bardzo dużo e, humoru i energii takiej witalnej, którą ma, e, co sprawia, że, że sceny z nim kręcone są zawsze takie, takie właśnie energetyczne. E, em, Trudno jest się czasem przy Tomku skupić, kiedy ma się do zagrania coś bardziej poważnego, <laughs> ale ponieważ ja niezwykle cenię sobie poczucie humoru, szczególnie w mężczyznach, to Tomek mnie rozbraja absolutnie.
Widzowie nie będą mieli rozdwojenia jaźni pomiędzy e, Tomkiem Karolakiem grającym w Rodzince kropka p l z Małgorzatą Kożuchowską i grającym teraz w kolejnym serialu z tobą. Czy to jest podobny związek?
E, Wydaje mi się, że jednak nie, e, a wręcz nawet jestem przekonana, że nie. Tym bardziej, że e, serial jest e, mm, e, w przeciwieństwie do rodzinki, która jednak opo- jest bardzo skupiona na, na tejże rodzince, u nas e, jest sporo wątków i ten e, nasz wątek z Tomkiem jest jednym z wielu wątków, które, które się pojawiają, em, ale jest e, z- zupełnie inna. Myślę, że bardzo scenarzyści o to dbali, żeby ten, e, ten wątek Tomka nie kojarzył się z wątkiem Tomka w rodzince, e, n- bo, bo to przysporzyłoby na pewno szkody obu serialom.